Siemanko, siemanko, siemanko. Kolejny dzień na Koh Chang, trzeciego kwietnia. Wczoraj trochę padało, także nic ze zwiedzania były, ale dzisiaj ładna pogoda, trzydzieści parę stopni. Także zaczynamy kolejny piękny dzień. Dzisiaj Wam pokażę chatę, jaką zmieniłem, ponieważ Wiktor już pojechał na Bangkok czy Pattaję, nie wiem, gdzieś tam pojechał. Mówi, że mu się nie podoba tutaj, ale mi się podoba. Tu są wyspy takie nieduże, bezludne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tamta jest szósta. Tam nikt na nich nie mieszka, nie ma żadnych e, zabudowań. I najdalsza jest tamta, ona jest trzy kilometry. I jutro sobie wezmę kajak i kajakiem na nią popłynę. Ale to dopiero jutro, bo cały dzień chciałbym tam spędzić. A dzisiaj taką mam plażę dwadzieścia trzydzieści metrów od hotelu. Kai Bai, najbardziej popularna tutaj plaża w Koh Chang. Koh Chang to jest tak ogólnie trzecia największa wyspa w Tajlandii po Koh Samui i Phuket. I no jest tu bardzo ładnie, piaszczyście, fajne miejscówki. Można sobie przyjść na śniadanko, obiadzik, kolację. Już sobie sprawdziłem menu, ceny w porządku. A chatę mam tutaj. Chata jak chata. Tania, najważniejsze, że jest łóżko i mam swój hamaczek już, także jutro na wyspę też go zabieram. Najważniejsze, że zapłaciłem za to wszystko czterysta batów za dniówkę, także przynajmniej trzy cztery noce tutaj zostanę. Pozwiedzamy Koh Chang do końca. A ja dzisiaj ruszam. Zachodnia część wyspy, zaczynamy od południowej strony, tam gdzie ostatnio skończyłem.
Wjechałem już na pierwszy viewpoint, ale ścieżka, żeby się na niego wspiąć, jest no, nieciekawa. No i dotarłem już powoli, ale ścieżka trochę rozwalona, więc jest znowu hardkorowo. Wszystko rusza. Ale widoczek. No jak widać, chyba jakieś sztormy tu porządne musiały zniszczyć to, to całą platformę, bo nie nadaje się do użytku, ale ścieżka obok jest w miarę, da się wyjść. Jest nawet spoko. Na tamtym klifie tam byłem ostatnio dwa dni temu, trzy dni temu, dwa vlogi temu. Eee, było już trochę ciemno i nie dało się latać dronem, ale dzisiaj jest spoko. No i co, czas chyba na kolejnego viewpointa. O, widzicie tutaj? W takie miejscóweczki to Tajowie zabierają dziewczyny na randeczki. Przychodzą, chillują, piją piwko, siedzą. Droga jak na Filipinach, ale to tylko kawałeczek. Zaraz wyjedziemy na normalny asfalt, ale widoczki widzicie. Kozaczek. Tu jest jakiś resorcik, bungale, tam jest klif, bungale na klifie, plaża z widoczkiem. Ups, auto.
O, a tu patrzcie, darmowe piwo. A nie, tomorrow. Reklama dźwignią handlu, nie? Najważniejsze. <laughs> No i tu na Koh Chang jest o tyle dobrze, że droga jest tylko jedna naokoło wyspy. I jadąc sobie tą drogą wzdłuż wybrzeża można znaleźć różne ciekawe miejsca, na przykład takie bary jak ten. No i dzisiaj znowu ryż, ryż po tajsku. Standardowo. Już, już, już się nauczyłem ten ryż codziennie jeść. A tam jest fajny bar. Beautiful Bar. Nie wiem, czy widać, ee, jakie ma logo, ale zaraz wam to pokażę. Dajcie mi tylko zjeść. No jeszcze oczywiście owocowy shake, żeby witaminek dostarczyć. W takich miejscach jak to, gdzie znajdziecie loga różnych takich egzotycznych przypraw, możecie znaleźć różne interesujące rzeczy, jak na przykład szejki. A tu obok, mm, już wam pokazuję, po prawej stronie jest taka plaża Lonely Beach i tam możecie sobie załatwić inne różne rzeczy psychodeliczne. A miejsce, w którym będziecie sobie pili takiego szejka grzybkami, wygląda o tak, widokiem na plażę. Mistrzostwo świata. Ja już na takim byłem e, rok temu, także w tym roku odpuszczam. Lecimy dalej.
I jestem już koło ośrodka Siam Bay Resort. Jest tu taka plaża. Ośrodek też mają fajny, z basenikiem. I tu najprawdopodobniej będę musiał wypożyczyć sobie kajak, ale nie widzę nigdzie. Bo tutaj jest jedna z najbliższych moich wysp. Ośrodek jest wypasiony. Ja tutaj nie będę nocował, bo zamiast pół roku musiałbym tu przesiedzieć tylko miesiąc, albo nawet i krócej, bo jak patrzyłem ceny, to naprawdę drogo tutaj. Lecę dalej. No i po drodze takie można spotkać widoki. Spróbujemy. Małpa, jarasz bongo? Jarasz bongo czy nie? Nie chcesz? Chcesz czy nie? Eee. I kolejny viewpoint, Kai Bai Viewpoint. Z widoczkiem na te wyspy, na które jutro lecę. Tam widzicie, niektórzy już sobie pływają na te wyspy. Na tę najbliższą. W każdym razie. Oczywiście jak jest viewpoint, to musi być restauracja. Jakieś tu żarcie mają, kafe. I oczywiście można sobie siąść na takim tarasiku i skonsumować. No i taki widoczek. Kozaczek. Ale drona tutaj nie odpalę, bo widziałem, że jest e, ochroniarz jakiś. Pilnuje tu wszystkiego. A dzisiaj się dowiedziałem, że całe KohChang to jest tak naprawdę park narodowy. I no, tu jest zakaz latania dronami. Także polecę sobie dzisiaj na najlepszy viewpoint według mnie na tej wyspie i tam sobie polatamy na zachodzie słońca. O, jaka ładna dziewczynka. Chyba dziewczynka. Mam nadzieję, że dziewczynka. O. To jest całe miasteczko przy Kai Bai Beach. Chyba najbardziej turystyczna tutaj e, wioseczka na całej wyspie. Najwięcej można znaleźć barów, najwięcej wszystkiego. I tutaj w pobliżu mam dzisiaj zarezerwowaną kwaterkę.
Going in the jungle. <laughs>
I can jump there.
Yeah, good luck, brother. I come get you.
No i mój ulubiony viewpoint na tej wyspie. Chyba już jestem tu drugi czy trzeci raz. Dzisiaj jest ładny sunsecik. Widok na wioskę. No i co? Ostatnio tu były małpy. Dzisiaj ich nie ma. Ale mnóstwo ludzi tu przyjeżdża na skuterkach tylko po to, żeby sobie pooglądać zachód słońca. No i widok na wioseczkę jest taki. Trzeba dronika odpalić.
Dojechałem już z powrotem. Trochę mnie opóźniło, bo był deszcz. Kolacyjkę tutaj właśnie przed chwilką opierniczyłem. I zobaczcie sobie, jak dzisiaj wygląda nocka na plaży. Mistrzostwo świata. Jeszcze pioruny błyskają. Przypływ. W dzisiejszym odcinku to będzie koniec. Jutro zobaczymy, jaka będzie pogoda, ale postaram się ruszyć na wyspę. I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jak dotrwaliście do tego momentu, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro! Kokunka!